Cześć, z tej strony Szymon Słomka. Dzisiaj będziemy lecieć na żywo, to znaczy zaplanuję produkcję lodów z przepisami, jakie polecam na start. Dowiesz się zatem, jak zaplanować realną produkcję lodów, jakie przepisy polecam przetestować na start. Będzie to trwać około od ośmiu do dziesięciu godzin, mam na myśli produkcję lodów, nie planowanie. I tę pracę będziesz mógł sobie podzielić na dwa trzy dni w zależności od czasu, jaki posiadasz na testy. Zacznijmy od tego, aby zaplanować sorbety. Zrobimy sobie osobne trzy plany na sorbety, na lody wegańskie i na lody mleczne, albo nawet cztery, po to, aby mm, powtórzyć niektóre e, zagadnienia w aplikacji. Zatem jedziemy. Sorbety. Sorbety w opa- w oparciu o produkt Sorbetto. Wchodzimy w zakładkę planowanie, klikamy znaczek plus i wpisujemy na przykład dzisiejsza data i wpisujemy sorbety. Sorbety na start. Polecam przetestować, na pewno mango marakuję. Prosty, pyszny smak. Z pewnością Wam się sprzeda. Cytryna bergamotka mięta. Świetne są cytrusy o tej porze roku. My akurat zamówiliśmy biobergamotkę z Bioplanetu. Możecie zawsze w razie czego skorzystać z standardowej cytrynki z miętą. Pomarańcza grapefruit, jedna sztuka. Ups. Malina z miętą. I polecam również przepis kefir z truskawkami. Jest to bardzo fajny, prosty, prosty smak. Miksujemy ze sobą kefir, truskawki i resztę składników przelewam do frezera. Tak działają wszystkie sorbety w oparciu o sorbetto. Wszystko miksujemy na gładką masę i przelewamy do frezera. Dobrze, mamy taki plan. Plan na przykład sorbety na test, bo, bo wysłałem Państwu na przykład próbkę mm, produktu Sorbetto. Zapisujemy ten plan i możemy go wysłać na produkcję. Zlecić na produkcję. Przechodzimy do zakładki produkcja i widzimy tutaj te przepisy. Jeśli z jakiegoś powodu zdecydujemy, że chcemy zmienić ilość jakiegoś składnika, możemy to łatwo zrobić. Na przykład mamy puszkę mango trzy przecinek jeden kilograma. Możemy to kliknąć tutaj, przeliczyć i wtedy przepis nam się przeliczy. Podobnie w bergamotce, jeśli z jakiegoś powodu soku z bergamotki wycisnęliśmy więcej, możemy to kliknąć, ilość nam się przeliczy.
I tak to, tak to działa, tak to wygląda, tak wygląda mm, planowanie produkcji. E, tutaj jeszcze pokażę kefir z truskawkami, to był hit w minionym roku. Bardzo prosty, prosty smak, smakuje jak koktajl truskawkowy. Mm, miksujemy kefir z truskawkami, z resztą składników, wszystko na zimno, przelewamy do frezera i mamy pyszne lody. Także te pięć przepisów to są przepisy, które polecam przetestować na start. Oczywiście nie musicie przetestować wszystkich, oczywiście może przetestować jakiś inny, ale mm, będziecie widzieć super konsystencję mm, sorbetów, które wyjdą mm, z produktu sorbetto. Mm, będziecie widzieć dokładnie strukturę tych lodów oraz szerokość, szerokie zastosowanie, bo będą zarówno trochę truskawek, nawet mleka, mm, klasyczne mango marakuje, cytrusy i malinka z miętą. Ok. Przejdziemy zatem do lodów wegańskich. Jest to e, świetna baza z tego tytułu, że po prostu e, bez dodatku cukru, że po prostu bardzo dobrze działa na tłuszcze roślinne. Lody wegańskie bez dodatku cukru na start. Jedna paczuszka mm, produktu Vegana Sugar Free to jest około, to jest dokładnie ta waga i to wystarczy na trzy kuwety. I tak jak tutaj napisałem, polecam zrobić wegańską malinę na mleczku kokosowym. Polecam zrobić nutellę i polecam zrobić kokos, zwykły, zwykły kokos wegański bez dodatku cukru. Oczywiście kolejność prac należy zmienić. Najpierw najlepiej zrobić kokos, potem wegańską malinę, a potem zrobić mycie. Po malinie mycie. Dobrze. Czyli z takiej jednej paczuszki mm, zrobimy, zrobimy y, aż trzy, mm, trzy kuwety lodów wegańskich bez dodatku cukru. Wysyłamy taki plan na produkcję. Przechodzimy na zakładkę produkcja i widzimy przepisy. Przepisy przeliczone. I podobnie możemy zmieniać mm, różne parametry tutaj. W każdym razie przepisy robi się bardzo prosto. W tym przypadku mamy wodę wegana sugar free, miąższ kokosowy, miąższ kokosa sto procent i wiórki kokosowe. Miąższ z kokosa musi się rozpuścić, więc wodę w tym przypadku polecamy zrobić jako, jako wrzątek.
Wegańskie maliny na mleczku kokosowym używamy świeżych lub o tej porze roku pewnie mrożonych malin i podobnie, aby to się rozpuściło, można użyć wrzątku lub po prostu wcześniej malinki rozpuścić przez noc w lodówce. Wszystko miksujemy na gładką masę, przelewamy do frezera. Wegańska Nutella, o ile wegana sugar free nie maga, nie wymaga zawsze podgrzania, tak w tym przypadku będzie wymagać podgrzania, dlatego że jest w kakao i kakao się nie rozpuści na zimno. Także tak to wygląda. To są trzy super smaki na start, które, które, które są sprawdzone. Wegańska malina będzie kremowa, mocno owocowa i, i będzie smakować jak lód mleczny. Przy okazji zobaczycie konsystencję na wegana sugar free. Podobnie z kokosem, tylko to będzie klasyczny, prosty, prosty kokos i Nutella. Wszyscy lubimy chyba smak Nutelli, a tutaj mamy fajny napój owsiany bio, który, który polecam. Pastę z orzechów laskowych makro używamy I G P, nociole z Piemontu i kakao jakiejś wysokiej jakości. Także to jeśli chodzi o lody wegańskie. Przejdziemy teraz na lody mleczne i rzeczywiście zrobimy dwa osobne plany. To znaczy pierwszy plan to będzie ten plan, powiedzmy, zróbmy sobie tak samo, datę sobie wpiszmy dzisiaj tylko i wyłącznie dla porządku. Lody mleczne i sobie zrobimy lody mleczne na pasteryzatorze. Lody mleczne, pasteryzator. Wstawimy bazę do pasteryzatora w ilości trzydziestu, nie sztuk, tylko trzydziestu kilogramach. I w ten sposób z takiej, z takiej bazy zrobimy sobie te smaki. Śmietanka. Każdy potrzebuje spróbować, jak smakuje śmietanka. Kinder Country też polecam. Są to lody na bazie serka mascarpone z zekspandowaną gryką. Super smak. Wanilia, wanilia z malinami. Tutaj jeszcze mamy palone masło. Palone masło. Jedna sztuka. Co tutaj dalej pisałem? Kawa z Baileys. Kawa z Baileys. I na koniec ciemna czekolada.
Czekolada. To jest u nas klasyczna czekolada, ale ona ogólnie jest ciemna i mocna w smaku, intensywna w smaku. Widzimy, że bazę zużyliśmy dwadzieścia cztery kilo, a wstawiliśmy trzydzieści kilo, więc jakiegoś smaku możemy sobie zrobić mm, dwie sztuki. Tak, dwie sztuki na przykład możemy sobie zrobić dwie sztuki e, wanilii, wanilii z żółtkiem, a e, tutaj możemy sobie zrobić półtorej na przykład sztuki czekolady e, i tylko sobie robimy komentarz: zaktualizuj masę bazy. Tak, bo to będzie resztka, bo to będzie resztka z pasteryzatora, więc tutaj nigdy nie będzie równo sześć kilo bazy, tylko będzie na przykład pięć i pół. Tak, w ten sposób, w ten sposób mamy plan na lody mleczne: jedna śmietanka, jeden Kinder Country, jedna wanilia, palone masło, kawa z Baileys, czekolada. Oczywiście jak macie Państwo swoje przepisy, można z użyciem bazy gelato wykonać również swoje przepisy, w razie czego proszę też dać znać, to, to po prostu zmienimy, zmienimy recepturkę, poprawimy na Państwa, zgodnie z Państwa oczekiwaniami. Ale dobrze, to lecimy dalej. Widzimy, że do smaku wanilii z, z, z malinami potrzeba jeszcze zrobić variegato malinowe. No i tutaj podobna sytuacja. Albo macie Państwo swoje variegato malinowe, jakieś, jakieś gotowe, albo polecam Państwu zrobić variegato malinowe z Elements, z naszymi produktami na bazie sorbetto. Jest ona e, fenomenalne, mniej słodkie, można zrobić ze świeżych lub mrożonych owoców, e, zachowuje swoją odpowiednią konsystencję w ujemnej temperaturze mm, i, i jest pyszne. Skoro potrzebujemy jeden i dwa kilo variegato malinowego, zrobimy z małym zapasem jeden przecinek dwadzieścia pięć kilograma. Damy na początek prac nasze variegato malinowe. I teraz tak, czyli, czyli możemy sobie przygotować w garnuszku variegato, zagrzać wszystko i schłodzić. Potem bazę gelato, standard tutaj na, mówię o tym wielokrotnie, ale powiem też w tym filmiku, sześćdziesiąt pięć stopni, trzydzieści minut, dojrzewanie najlepiej sześć dwanaście godzin, tak? Bo to jest przypadek, w którym mówimy o pasteryzatorze, że robimy to w pasteryzatorze. Tutaj garnek, siedemdziesiąt dwa stopnie, a potem chłodzimy. W różnych miejscach to omawiam, także teraz, żeby nie przedłużać filmiku, sprawdzimy jeszcze tylko, czy ta praca ma sens, to znaczy najpierw jaśniejsze smaki, Potem ciemniejsze smaki. I tutaj nie ma też problemów z alergenami, bo nie ma w tym przypadku akurat żadnego orzechowego smaku, żebyśmy musieli zrobić mycie. Także tak, tak to wygląda, jeśli chodzi o, o przepisy, które polecam na start, jeśli chodzi o lody mleczne. Oczywiście tych przepisów jest dużo więcej, ale wydaje mi się, że ta rozpiska jest sensowna, fajna i zgodna z rzeczywistością i na, pe- na pewno Państwo nie stracą nic, jeśli zrobicie te, te smaki. Zatem zapisujemy rozpiskę, wysyłamy na produkcję, wchodzimy w zakładkę produkcja i widzimy, widzimy ilość na variegato, na bazę. Tylko teraz pokrótce powiem, że polecam najpierw robić mleko, potem przy czterdziestu stopniach cukry i, i ogólnie proszki. Tak, a na końcu, a na końcu śmietankę. I niech to potem się wszystko pasteryzuje i chłodzi. Ogólnie jest filmik na YouTubie również, który się nazywa Dzień z produkcji lodów i tam cały proces jest pokazany dużo, dużo ładniej na żywca. W tym momencie zajmujemy się planowaniem. Przepis na śmietankę jest jasny i prosty. Przepis na Kinder Country. O, tutaj, tutaj akurat mam wpisaną w oryginalnym przepisie brunellę czekoladową z orzecha laskowego Master Martini. Ale możecie użyć właśnie jakiejś innej brunelli oczywiście. Możecie już zrobić też, też swoją brunellę, ale już nie będę tutaj o tym, o tym mówić. W każdym razie brunella jest do przełożenia, gryka jest do przełożenia, a serek mascarpone, dekstroza i sól wychodzą do, do bazy. Zawsze możecie sobie odpalić oryginalny przepis i tutaj widać więcej komentarzy, tak? W razie czego, że widać, że coś jest do przełożenia, a jeśli nie ma komentarza, to oznacza, że przepis idzie do, do masy. Do masy. Składnik idzie do masy. Dobrze, zatem, zatem mamy lody mleczne. Jeszcze sobie zobaczmy, co, czy na pewno. Jeszcze nie, przepraszam, jeszcze jest wanilia z malinami, tak, czyli podobnie wszystko poza variegato miksujemy na gładką masę, a variegato malinowe, które przygotowaliśmy wcześniej, hmm, przekładamy nimi lody. Palone masło, palone masło, palone masło. Tutaj taki filmik.
No, mniejsza z tym, w razie czego, w razie czego podsyłam namiar na filmik. Można fajnie zrobić palone masło, robi się to bardzo szybko, to znaczy grzejemy masełko w garnuszku o grubym dnie, delikatnie, delikatnie podgrzewamy, aż się zacznie robić takie klasyczne, napisz takiej fajnej złocistej, złocisto-brązowej, złocisto-brązowego koloru i do lodów dajemy wszystko razem z tymi granulkami również. Serek Philadelphia fajnie podkręci smak loda jeszcze. Taka wskazówka, dekstroza i sól. Wszystko miksujemy na gładką masę. Kawa z Baileys, espresso, Baileys, wszystko miksujemy na, na gładką masę. Czekolada. No i baza musi być ciepła w czekoladzie, tak? Więc tą resztkę bazy, jak zlejemy sobie z pasteryzatora, może się okazać, że tej resztki bazy będzie tyle na przykład. I no, trzeba ją w garnuszku zagrzać po to, żeby się rozpuściło kakao, ciemna czekolada i dekstroza. Także tak to wygląda. I jeśli chodzi o zaplanowanie ostatniej części, to znaczy, to znaczy z użyciem produktu Gelato Completa, zrobimy takie trzy szybkie przepisy. Cornflakes, mango lassi, Gelato Completa i bułka z masłem. Po co? Po to, że czasem po prostu brakuje czasu na produkcji, aby mm, robić pełen cykl pasteryzacji, więc można zrobić niektóre przepisy na skróty. Mango lassi, bułka, bułka z masłem i tam był jeszcze cornflakes, Gelato Completa. Oczywiście mango lassi zgodnie z alergenami. Na koniec, na koniec tej pracy po cornflakesie raczej powinno być mycie, żeby, żeby tam jakieś granulki nie przyszły do mango lassi. Dobrze, dobrze, czyli tutaj wpiszemy sobie lody mleczne bez pasteryzacji Gelato Completa. Czyli z produktem Gelato Completa możemy sobie zrobić na przykład na szybko, zmiksować wszystkie składniki, przelać do frezera bez pasteryzatora już, praca bez pasteryzatora, albo sobie tutaj to napiszę, praca bez pasteryzatora. Po cornflakes mycie. Dobrze.
I podobnie wchodzimy w plan, wysyłamy na produkcję i w zakładce produkcja widzimy wszystko, co polecam przetestować na start. Bułka z masłem, bułka drożdżowa. Ostatnio nawet testowaliśmy taki rogal z makiem drożdżowy, świeży. Pyszny był, także ten przepis będzie trochę uniwersalny z różnymi rodzajami bułek drożdżowych. One są raczej podobne. Wszystko miksujemy po prostu na, na gładką masę, przelewamy do frezera, podobnie z cornflakesem. I jeśli chodzi o mango lassi, tutaj sprawa jest troszkę bardziej skomplikowana, ale tylko odrobinkę. Warto to zrobić zgodnie ze sztuką, mianowicie wszystkie te składniki w tej części, czyli pulpę mango, sorbetto, dekstrozę i kwasek cytrynowy, robimy tak samo jak z, z, z variegato, to znaczy grzejemy wszystko, grzejemy wszystko do siedemdziesięciu dwóch stopni, miksujemy na gładką masę i albo schładzamy i potem dodajemy do reszty składników, albo resztę składników dodajemy od razu do, do garnuszka. Wszystko wtedy szybko miksujemy i od razu przelewamy do frezera. W każdym razie widzicie, jaki fajny jest ten przepis pod tym względem, że nie ma żadnego jogurtu w proszku, nie ma żadnych past owocowych, smak jogurtu jest super, konsystencja lodów dzięki sorbetto i gelato jest świetna i przepis robi się szybko, a również jest fenomenalny. Tak naprawdę taki przepis jesteśmy w stanie zrobić od ręki, taki przepis też, taki przepis też w sytuacji, w której po prostu nagle brakuje lodów. Oczywiście możemy sobie w razie czego tą ilość w trakcie, w trakcie zmienić, jeśli chcemy z jakiegoś powodu zwiększyć sobie ilości. W razie czego można też anulować progres prac. Zawsze można edytować wszystkie pozycje, które jeszcze nie wystartowały, jeszcze nie zostały rozpoczęte, także to też, też aplikacja umożliwia. Zatem, jeśli otrzymacie Państwo od nas takie produkty jak Sorbetto, Vegana Sugar Free, Gelato czy Gelato Completa, to wklepując sobie taki plan do aplikacji, dodając sobie taki plan do aplikacji, przede wszystkim mm, jesteście w stanie sobie to łatwo mm, dodać do aplikacji, następnie czy samemu mieć pod ręką przejrzane przepisy, czy, czy przekazać komuś, aby te mm, lody robił w ten, w ten, w ten sposób. Rozbiłem to sobie na cztery różne plany. Mm, bo, bo mniej więcej, mniej więcej tak to zwykle wygląda, że najpierw robimy sorbety wegańskie, potem lody mleczne, ale zrobiłem to po prostu tylko i wyłącznie po to, aby nie było jednego długiego, długiego planu, bo tak czy siak każdy plan już zawiera trochę pozycji. Także polecał tak, tak, tak bym to zrobić, że na przykład w jakiś dzień sobie zrobić sorbety, w jakiś dzień wegańskie mm, i w ten dzień też stawić pasteryzator, potem sobie zrobić lody mleczne następnego dnia i na przykład w któryś dzień sobie zrobić yy, te, te przepisy na szybko. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Czyli yy, to omówiliśmy z tej naszej rozpiski, którą Państwu wysyłam. Są jeszcze inne przepisy, w razie czego można robić też przepisy z produktem gelato, nie gelato completa na szybko i też, też wychodzą fenomenalne, bo na przykład taki Maxi King to jest tak naprawdę lody o smaku mleczka w tubce skoncentrowanego mleka. Przepis jest też bardzo prosty, wszystko robimy na zimno i efekt jest bardzo fajny. Zatem podsumowując to, po prostu, po prostu przelecimy po kolei te, te aspekty. Z produktu gelato jesteście Państwo z, z gelato z jednego dojpaka trzy kilogramy, jesteście Państwo zrobić w stanie sześćdziesiąt kilogramów lodów mlecznych w pasteryzatorze lub bez pasteryzatora. Chodzi mi o to, że w razie czego ym, trzeba przeprowadzać procesu pasteryzacji, gdyż guma tara zawarta w, w, w gelato działa na, na zimno, ale oczywiście polecam pracę na pasteryzatorze wraz z dojrzewaniem, bo efekt smakowy jest najlepszy, ale mówię o tym też, że to jest nie, nie jest wymagane, bo, bo też to jest istotna informacja. Gelato Completa działa praktycznie identycznie jak produkt gelato, tylko że po prostu jest to bardziej kompletna mieszanka, która zawiera w sobie również cukier, dekstrozę i mleko w proszku. Przez to mm, praca idzie znacznie, znacznie szybciej i łatwiej. I podobnie możemy ją pasteryzować, pasteryzować, tak jak ja zawsze polecam, z pełnym cyklem, z dojrzewaniem, albo można też zrobić to na szybko. Sorbety z jednej paczki trzy kilo można zrobić aż sześćdziesiąt kilo sorbetów, ponad, czyli pojemników, piętnaście pojemników Pozetti. No i tutaj, tak jak napisałem, taki prosty schemat. Owoce, cukier, dekstroza, sorbetto, woda. Wszystko miksujemy na gładką masę, mamy sorbet. W momencie jakbyśmy mieli mrożone owoce, możemy też użyć wrzątku w razie czego, ale tutaj piszę, że zaoszczędzony czas polecam na szukaniu świeżych owoców i to jest sto procent prawda. To znaczy, że jak już Państwo korzystacie z naszych półproduktów, to taka ideowo, ideowo po to one istnieją, aby właśnie zaoszczędzony czas przeznaczyć na, na szukanie fajniejszych, świeżych składników czy innych surowców i w tym przypadku można się bawić do, do woli. Owoce dekstroza plus sorbetto to mamy variegato do um, mlecznego gelato. Owoce dekstroza plus sorbetto mamy wsad owocowy do mlecznego gelato. Wsad owocowy to jest um, to, co mówiłem w smaku mango lassi, to znaczy jak grzejemy owoce, dekstrozę i sorbetto. Podobnie jak przy variegato, tylko w odrobinie innej proporcji. Jak to grzejemy, to mamy wsad owocowy, aby zrobić miękkie, jednolite, przepraszam, jednolite, a miękkie też przy okazji gelato. Owoce, ksylitol, erytrytol, sorbetto plus woda. Mamy sorbet bez dodatku cukru. Zatem mamy jeden produkt, wiele zastosowań. Preferowany proces sorbetów jest na zimno, ale proces na ciepło również nie zaszkodzi. Pasteryzator nie jest potrzebny. Wegana sugar free. Zrobimy około trzynaście i pół kilo wegańskiego gelato, czyli około trzy pojemniki pozetti. I tak jak widzieliście Państwo w planie, lody wegańskie bez dodatku cukru można robić albo na zimno, albo na ciepło, w zależności od przepisu. Na przykład tutaj mamy przepis na lody owocowe mleczne, czyli owoce, wegana sugar free, zimna woda, mleko kokosowe. To jest taki uproszczony, powiedzmy, schemat. I w momencie, w którym by się okazało, że tak macie Państwo mrożone owoce, to w momencie, gdy wlejecie wrzątek, mm, też to wszystko ze sobą e, zadziała. Także to jest kolejny fajny atut wegany sugar free pod tym względem, że mm, jesteście Państwo w stanie zrobić super e, na przykład wegańską malinę na mleczku kokosowym z mrożonej maliny. Mleko kokosowe na przykład polecam gęste kremy, takie bez emulgatorów. My, my używamy takiego certyfikowanego mleczka kokosowego bio kremu i wtedy w momencie, w którym ma się taką mieszankę jak Vegana Sugar Free, można się skupić na tym, żeby dobierać świeże owoce, dobierać fajne mleczko kokosowe, na przykład ekologiczne. Wtedy po prostu smak tego loda staje się bezkonkurencyjny. Zimne mleko owsiane, Vegana Sugar Free pasta orzechowa, mamy lody y, słone wegańskie gelato bez dodatku cukru, gorące mleko owsiane plus Vegana Sugar Free plus pasta orzechowa plus kakao sól, Nutella, Nutella akurat była omawiana i zimna woda Vegana Sugar Free plus owoce. Vegana Sugar Free również się nadaje do wegańskiego sorbetu bez dodatku cukru. Zatem podsumowując, proces jest na zimno lub na gorąco, pasteryzator nie jest potrzebny. Taką, potrzebujesz takiej rozpiski, to daj znać, to, to Ci ją wyślemy. Jeśli chodzi o, o planowanie produkcji lodów, polecam Ci przetestować aplikację, możesz się śmiało zarejestrować do niej za darmo.
pod witryną app element gelato kropka com. Na naszym YouTubie też jest mnóstwo filmików, w których mm, mówimy o naszych produktach. W każdym razie, jeśli, mm, jeśli zakupiłeś nasze produkty, to polecam Ci stworzenie takiego planu samemu na, na start, bo od razu przetestujesz kluczową funkcjonalność aplikacji, która sprawia, że produkcja lodów po prostu staje się prostsza, łatwiejsza, przyjemniejsza, mniej chaotyczna, bardziej zorganizowana, łatwiej oddelegowywalna, bardziej powtarzalna, a jednocześnie efekt końcowy, czyli te lody są pyszne, bo o to w tym wszystkim chodzi, aby lody były najpyszniejsze, aby lody były z najlepszym składem, żeby były autentyczne, fajne kompozycje smakowe, bo, bo to interesuje klienta, to też interesuje nas, bo chcemy wspierać Was, innych producentów lodów, ale chcemy to robić jak najlepiej, wysyłając jak najlepsze przepisy, jak najbardziej sprawdzone przepisy, które po prostu klienci kochają. Także tak wygląda funkcjonalność aplikacji, tak wyglądają przepisy, które polecam zrobić na, na start. Widzieliście Państwo, jak to wygląda, w razie czego dodawanie własnych składników jest również możliwe, dodawanie własnych przepisów oczywiście również możliwe i co jest też bardzo istotne, korzystanie z aplikacji GELATOAPP nie jest w jakimś spo-, sposób powiązane z Elements Gelato na takiej zasadzie, że jeśli Państwo wolą aplikację GELATOAPP testować samodzielnie, bez użycia naszych półproduktów, również jesteście w stanie to, to robić, gdyż aplikacja poza tym, że są w niej nasze przepisy, przede wszystkim generuje wykazy składników, wartości odżywcze, inne informacje o alergenach, kosztorys przepisu oraz pomaga Wam tworzyć odpowiednie nazwy handlowe i przede wszystkim odpowiednio planować oraz wykonywać produkcję. A to dopiero początek, bo kolejne feature'y przed nami, także zapraszamy Cię do obserwowania naszego świata gelato. To tyle. To był live z produkcji lodów, z planowania produkcji lodów. Daj znać, czy Ci się podobało. Pozdrawiam Cię serdecznie. Miłego dnia. Jakbyś chciał na przykład, żebym jakiś temat jeszcze powtórzył, jeszcze wyjaśnił lub nad czymś, nad czymś nie do końca, nie do końca powiedziałem to dokładnie, daj znać w komentarzu, napisz do nas na, na maila, na stronie Elements Gelato jest kontakt do nas, to jest nasz sklep internetowy, w razie czego, w razie czego zapraszamy do kontaktu. Udanego dnia, trzymaj się.